To jest chyba plac się to nazywa. Plac Floriana i tu mają być najlepsze langosze w Budapeszcie, według czata G P T przynajmniej.
Okej.
To jest najlepszy langosz w Budapeszcie. A jak w Budapeszcie to jest na całych Węgrzech, a jak najlepszy na Węgrzech, to najlepszy na całej planecie. No ale na zdjęciach Google, Google, bo to będzie tamta chyba, tamto przejście, to tam był ten, to tam była kolejka.
Mhm, no, było.
A jak myśmy tu byli, w niedzielę wprawdzie, to kolejki nie było. To powiedziałbym, że nawet było kurewsko pusto w tym przejściu wąskim. Zresztą tutaj teraz też tłumów nie ma. Znaczy wiesz co, no w Google, Google mówią, że otwarte do siedem, że do siedemnastej to jest w ogóle czynne. Czy nie, przepraszam, do dziewiętnastej.
No świeci się. No,
No to jest, no nie, nie, to się świeci ci się lotto znowu.
nie langosz, już tam jakiś pan stoi.
A nie, langosz też się dalej świeci. No.
Chyba faktycznie dobre, jak ludzie od rana przychodzą.
Znaczy wiesz co, dziwne, że to jest do dziewiętnastej czynne tylko, no ale dobra. To jest huta taka, nie?
Taka huta, no ale wiesz, z drugiej strony może nikt też po prostu już nie chodzi do
Więc... Dlatego mówię, no huta to... To już się potem nic nie dzieje.
No.
Ale jest od siódmej czynne. No tak, bo infrastruktury, żeby sobie usiąść,
No nie za bardzo.
nie ma.
Musimy do tego parku pójść.
Trzeba pójść do parku. No nie, no można sobie tutaj zjeść.
No.
Masz, jest mało miejsc, jest mało ludzi.
A nie wolisz w parku?
A ja wiem.
No to jak wolisz.
Czekaj, co tu jest?
Langosz.
No ale to jest jedyne słowo, które jestem w stanie w jakiś sposób zrozumieć. Ale ja tu nawet nigdzie nie, nie widzę, że jest, było napisane langosz.
Um, tu, zobacz, langosze i tu masz różne.
One minute, ok? <laughs> Ale ja nie wiem, z czym one są.
Um, ale można sprawdzać.
Tak, to trzeba będzie... Ja nie wziąłem telefonu.
Czekaj, ale to, no, nie, to są chyba, to są, czekaj, no cacyki to wiesz, co to jest.
To, to ty włącz ty translatora. Wiem, ale to włącz translator. Zrób zdjęcie.
Włączę. Zwykłe frytki, to jest krumplis, to są frytki.
Ale z... Krumpis, tak? To nie, no to frytek nie bierzemy, bo to nie chcemy frytek, my chcemy langosza.
Tak. Nie. Kaposztawa.
Langosze to będą gdzieś te po dwanaście pięćdziesiąt, bo nie sądzę, żeby były jakieś tańsze.
Mhm.
czternaście coś jest, więc to... Pani, pani ma, pani ma ten, pani ma MasterChefa.
No. Ma.
A nie, ciekawe, czy pani była w MasterChefie.
Myślę, że mogła być.
Jakimś węgierskim.
Więc szynka ser, no.
Zaraz zapytamy.
Ale to jest ten, to jest ten toj toj, tak?
Mm, nie, tam masz właśnie w tym tojtoju, masz hagymę, side, side to jest ser, a jeszcze sprawdzam, co to jest ta, paria, paria.
Tak, ale na dole coś jest z bekonem. No.
Ym, ser, bekon, cebula i nie wiem, co to jest bacon.
No właśnie.
Ale, aha, par, paria.
Patrz, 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 jaki, patrz jaki pan dostaje, popatrz, patrz, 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 patrz.
No, no,
Köszönjük szépen,
No, dlatego mówię.
no, tak.
viszlát!
No, okej. Good morning.
Good morning.
Uh, we don't speak Hungarian, so we uh, don't know. Uh, this is uh, cheese, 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 yes, okay.
Uh, so, cheese, sour cream, sour cream, ba-
Uh, okay, to jest ta, to jest ta taka, ta. Bacon, bacon I understand, and what is bacon?
bacon, and onion.
Oh, okay, and this? Onion, okay.
Onion, no.
Uh,
And the other one, it's uh, uh, ham, uh, ham, ham,
Szyn, no, nie, nie,
aha, okej. To,
meat.
okej.
to które bierzemy? To bierzemy ten czy ten? Ten czy ten?
Um, może z bekonem lepszy, nie? Niż z szynką.
Dobra, więc uh, so we, we take this one, this one, only one because it's very big <laughs> for us.
One. Eat here.
Uh, tu czy tam?
Może na wynos.
No, we, we take
No, take
Take away.
it uh, outside, okay.
away, yes.
Okay.
It's very noisy, it's very noisy because this...
Egy.
Noisy, noisy, very noisy.
Egyet.
Najwyżej przyjdziemy po drugiego, jak będzie.
No?
Uh, card.
Uh, by card, yes.
Oda.
You was in, in, in MasterChef program? Because you have... Uh, no?
No, uh, it's chef.
Oh, oh. Oh. Mm. Oh, oh. <laughs> I elegancko.
No.
I będzie ten... Yy, no. Yy, yy, langosz od MasterChefa, nie?
Tak.
No.
Langosz Mastera.
Tak, Master, nie, langosz, langosz MasterChefa.
Micsoda? Egyáltalán.
Pani tam wyrabia bułeczki.
Tak, tak, tak.
O Jezu,
O, no widzisz, no. No dlatego mówię, to jest wielkie.
No.
Okej, jest, jest, jest.
Jest.
Mhm. Pani nam tylko przekroi, wiesz?
No, będziemy sobie podzielimy się, ale fajne takie, takie ciasto smażone.
Tak, no bo to jest takie ziemniaczane, nie?
Tak.
Ziemniaczano tam chyba mączne.
Fokhagyma.
Eee, what's this?
Just uh, garlic.
Oh, of course, of course, yes, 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 of course.
Jest, jest.
O, elegancko. Mm.
<laughs> To jest taka ten, taka...
Tak, teraz dostajemy tą śmietanę. No to śmietana po prostu.
Mhm. Mhm. To chyba dobre będzie.
Taka, taka gęsta śmietana. Taką jak, no taką tak ze trzydzieści będzie miała.
Tak.
Micsoda van velem?
Tak.
Hát nekem...
Dużo sera.
Mhm.
Nem, engem muszáj valaki elvigyen, mert nem tudok mire oda
Ej, to chyba dobry wybraliśmy i na to
Tak,
menni.
boczek.
tak, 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 tak. I na to jeszcze boczek pójdzie i jeszcze pójdzie cebula. A szynkę zobacz, a szynkę masz
Mhm.
Nem tudom, azt se tudom, oda nem, nem tudom, milyen busz jár egyáltalán, vagy bármi.
tam. Szynka jest taka, no taka, taka, ta, no szyneczka jak szyneczka taka pokrojona.
Szyneczka jak szyneczka.
Hát, vagy legfeljebb valameddig bejövök, és valamelyikőtök elviszem, vagy nem tudom, mi legyen, vagy Paja kijön
To dobrze ci powiedziałam, takie wino.
Mhm.
értem,
Też jakieś mamy czerwone.
Tak.
Co prawda nie lubisz,
No,
fölveszi Itács,
ale...
ale będzie okej.
kijön értem, vagy én nem tudom.
No takich w sumie potraw, no to czerwona jest git, nie?
Mhm. No i teraz pani sobie folijkę jakąś położy na to, żeby to się, widzisz, nie zategowało.
O, ale fajnie. No.
O, widzisz, pójdziemy sobie ten, to staniemy teraz siatem.
No.
Dehogy nincs, ott mosogat.
No, serwetki nawet, kulturka.
Ott mosogat. Gyere, Paja!
Itt, itt van a főnök, itt van a főnök.
<laughs>
Hello, fő úr, szia! Csak a dolgomat csinálom, amit amihez értek. Nem már, mosogat?
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Enjoy!
I teraz idziemy do parku zjeść langosza.
Tak.
Pani nam go przekroiła.
Mhm.
Przecież gdyby to się tak nie tłukło, to by to było dobrze jeść w tym miejscu, ale...
Tak, ale w ogóle no wiesz co, jednak przejście podziemne jest takie jednak.
No ale wiesz co, ale jest elegancki stolik, jest wszystko, to nie można powiedzieć, że jest źle.
Tak, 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 to prawda.
Tylko czekaj, gdzie by go tutaj na dole, czy gdzieś tam jest jakiś cień, albo coś?
Myślę, że jest. Patrz, tam gdzieś jakbyśmy się kierowali.
Ale tam chyba... Tam nie ma w tym, w tym, pod tymi drzewami chyba niczego. Nie, tutaj są tylko te ławki chyba. No zobacz.
Tam też jeszcze są, tam, nie?
Gdzie?
Tam wyżej. Ale...
Ale to są tam wysoko.
No dobra, to tu wolisz?
No nie wiem, można tu.
Dobra.
Nie wiem, jak tutaj będzie z czystością tej ławek. Ale nie, no czyste są.
Nie są złe, są stare po prostu.
Nie. Dlatego, ale mówię, no. No. Dobra. Langosz na mieście, tak? Czekaj. Mm. Już patrzcie, pani dała folijkę, żeby folijką...
Mhm.
Połóż folijkę na ziemi na razie, tak wiesz, tak, że tylko tą, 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 tą stroną, żeby ten... No, dobra, to trzeba się zabrać za to, bo to trzeba będzie tak złożyć, albo ta...
Mhm.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm.
Dobra, ja wyłączę tą kamerę, bo się upierdolę zaraz. I tam jest langosz daleko, w przejściu podziemnym. Połóż tutaj towar w lokalnym tym. Kupiony jest w lokalnym, w lokalnej galerii. No wygląda to na jabłko.
<laughs> Tak.
Może nas, może się nie, nie, nie strujemy. Trzeba otworzyć.
A i było sprawdzone, że...
Hmm, ale ładnie pachnie jabłuszkiem.
Tak, bardzo ładnie pachnie.
<laughs>
Że w Budapeszcie spożywanie alkoholu w taki sposób, jak będziemy to za chwilę robić, jest niedozwolone.
Zabroniony. Ej, uważaj, jakaś pani idzie.
No to czekaj, no ale poczekaj, my na razie jeszcze nie spożywamy. Na razie...
No właśnie, na razie tylko się stoi, tak?
Czekaj, to trzeba tu położyć. Nie będziemy się odróżniać, czy to zwierzę, nie wiedzą, czy to my jesteśmy jakimiś lokalnymi menelami, czy jesteśmy tutaj, wiesz, hołotą z Niemiec.
Pani się śmiała.
Dobra, trzymaj. To ja biorę. Bo to wiesz, no to co chwilę będzie ktoś szedł. Ładnie pachnie.
No. A żeś pociągnął.
E, dobre.
Mm, nie?
Nie, nawet nie potrzeba. No na później.
Nie, czekaj, nie, nie.
Ja ci mówię.
Ale jest takie chemiczne jabłko. Takie jak taki napój jabłkowy.
Chemiczne jabłko, no ale bo czego się spodziewać? To jest chemiczne jabłko, ale ten, ale takie na popchnięcie langosza tłustego, dobrego.
Ale jest dobre. Nie jest, jest takie, ale jest takie chemiczne jabłko.
Jest bardzo dobre. Ale tego mówię, ale to jest...
Chłopak się pobawi. Ej, ale dobrze, bo to się wtapia w ławeczkę i...
Tak.
No. Dobra, czekaj, nie będę tak walić, niech ludzie przejdą.
Ale to jest soczek jabłkowy, no. Ale uwierz mi panią, to naprawdę mało interesuje, że my tutaj klejemy w alkohol. Tu nikogo to nie interesuje.
Wiesz co, ale ta syntetyczna jabłkowość, tak, tak, no.
Strasznie słodkie. Strasznie słodkie, to znaczy jest to dla mnie za słodkie. A kola jest też za słodka, ale ja mam wodę jeszcze, o.
Ale niezłe jest. Nie piłam takiej jabłkowej wódki u nas nigdy.
Bo tutaj chyba yy, po wódce ty, ale wygląda na to, że nie. Bo nie ma tutaj tej kaucji.
Nie, bo wiesz co, bo to by było na zasadzie, że
No ale przepraszam, ekologia to, to ekologia, to dlaczego? To ekologia, rozumiem, jeżeli chlejesz wódę, to już nie jest, to już nie możesz chlać ekologicznie?
możesz, tylko wiesz, że to by zachęcało być może.
Nie, to by zachęcało tych, którzy, tych kierowników, co potem to sprzątają, żeby to nie, bo, bo oni to zostawią. A jakby było za pięćdziesiąt groszy, to by ci odnieśli.
Mhm. No bo to, to jest, nie?
No tutaj, no tutaj jest, zgadza się, o.
To jest, no.
Ale tutaj nie ma.
No nie ma.
No i wiesz, i, i załóżmy, że wiesz, załóżmy, że to teraz wywalę, nie? Tutaj, czy no na pewno to wywalę.
Nie, to jest do wyrzucenia, tak, to nie jest raczej zwrotne, chyba że, no.
Musiałem dobić. Nikt się tym nie będzie interesował. A jakby to można było za pięćdziesiąt groszy oddać, to by pan kierownik tutaj to w nocy zebrał i by poszedł. I by sobie rano za to małpkę kupił.
Mhm.
To, to jest, to jest bez sensu, że, że za to nie można. To jest to, co, to, to, to twoje, co nie było, to co był error, cośmy go nie zarejestrowali.
Tak, tak, z, z,
Poważny error, to jest kola z lodami.
i z bitą śmietaną.
I z mi... Znaczy nie, no to jest, znaczy z lodami czy z bitą śmietaną? Z lodami.
Bita śmietana.
To są lody.
A, tak? To są lody?
Tak.
Ale jazda.